Dzień dobry, mili Państwo. Moim dzisiejszym gościem jest doktor nauk medycznych, doktor Edyta Blus, która na co dzień zajmuje się również w swojej pracy immunologią. Dzień dobry, Edyto.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, witam Cię, Ewo.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o budowaniu odporności, o tym, jak to wygląda ze strony immunologicznej oraz ze strony dietetycznej. Na początek powiedz nam proszę, czym jest układ immunologiczny, z czego się składa i jakie jest tak naprawdę jego zadanie.
Może zacznę od tego, czym w ogóle jest immunologia. Immunologia jest nauką, która zajmuje się sposobami obrony organizmu przed zagrażającymi czynnikami, zarówno czynnikami zewnętrznymi, takimi jak wszelkiego rodzaju czynniki biologiczne, jak bakterie, wirusy, czynniki chemiczne, jakieś pylenia, jak i wewnętrznymi czynnikami, które mogą nam również zagrażać, czyli krótko mówiąc jakimiś komórkami nieprawidłowymi bądź komórkami nowotworowymi. No, układ immunologiczny składa się z narządów limfatycznych oraz naczyń limfatycznych. Tych narządów, te narządy możemy podzielić na centralne i obwodowe, natomiast wśród najważniejszych Wśród najważniejszych na pewno będą węzły chłonne chociażby, które są rozsiane po całym organizmie wzdłuż naczyń limfatycznych. Jest ich bardzo, bardzo dużo. Natomiast te węzły chłonne, które my jesteśmy sobie w stanie palpacyjnie wyczuć, jest ich stosunkowo niewiele, dlatego też możemy sobie nie, nie zdawać sprawy, jaka jest tak naprawdę ich ilość. Natomiast cała reszta stanowi naprawdę bardzo, bardzo wysoką liczbę. W obrębie samej szyi jest około trzystu pięćdziesięciu, trzystu pięćdziesięciu węzłów chłonnych. No, oczywiście
Czyli ten układ immunologiczny jest, tak, czyli jest rozbudowany i jest rozsiany tak naprawdę po, po całym naszym e, organizmie.
w naszym organizmie naczyniami limfatycznymi um, płyną komórki układu odpornościowego, które oczywiście stale kontrolują sytuację i przy napotkaniu jakiegoś antygenu, czy to właśnie bakteryjnego, wirusowego, czy jakiejś nieprawidłowej własnej komórki, starają się na bieżąco oczywiście zwalczać to zagrożenie. No oprócz tego tutaj bardzo ważnym narządem limfatycznym również jest szpik kostny, w którym tak naprawdę powstają wszystkie przeciwciała, czyli tak jakby no, za produkcję przeciwciał odpowiadają, ostatnio się dużo mówi o przeciwciałach, <laughs> dlatego też może jest okazja, żeby o tym wspomnieć.
Przeciwciała powstają w szpiku kostnym, natomiast taka komórka, która powstaje w szpiku kostnym, z której ma się wyodrębnić komórka posiadająca zdolność do produkcji przeciwciał, czyli limfocyt B, ona od razu po uzyskaniu dojrzałości nie nabywa takich zdolności. Powstaje ona w szpiku jako tak zwana komórka plazmatyczna, która wydostaje się z tego szpiku na obwód i tam po spotkaniu z antygenem wraca do szpiku kostnego i zaczyna produkować przeciwciała swoiste wobec już określonego tego antygenu, które będą w stanie zwalczyć, zwalczyć tą odporność. No, do naczyń, do narządów takich limfatycznych bardzo ważnych zaliczymy również grasicę, śledzione i migdałki chociażby, i jest jeszcze, jeszcze kilka innych, ale myślę, że może będzie okazja o tym porozmawiać też przy kolejnym spotkaniu trochę szerzej.
Wydaje mi się, że i tak już dość sporo nam opowiedziałaś. Dla niektórych może też być to nowością, bo nie każdy zna tak naprawdę układy, budowę układu immunologicznego. Potocznie mówimy nie układ immunologiczny, ale układ odpornościowy.
No i jednoznaczna.
Tak. Odporność, czyli wielu z nas, nas się kojarzy teraz podczas nadchodzącej już jesieni, powrotu do szkoły. No nieubłaganie niestety kończą się wakacje i my często mówimy, że przychodzi powrót do szkoły i przychodzi grypa i przeziębienie. Wyjaśnij nam proszę, czym się różnią jakby te dwa pojęcia, grypa a przeziębienie, bo często używamy tego zamiennie, a wiem, że nie są to jakby te same choroby czy przypadłości.
Mhm. Jasne. No przede wszystkim e, grypa jest zazwyczaj, ma dużo poważniejszy przebieg, jest poważniejszą chorobą i nigdy nie należy jej bagatelizować. I faktycznie ten okres jesienny, jesienno-zimowy czy, czy taki wczesnowiosenny są to sezony największej zachorowalności zarówno na grypę, jak i na przeziębienie. Jakie są podstawowe różnice? Przede wszystkim przy grypie występuje wysoka gorączka. Wysoka gorączka, czyli od około trzydziestu dziewięciu stopni. Też dość charakterystyczne dla grypy jest ból głowy, bóle mięśni, stawów, czasami też kości. I oprócz tego bóle głowy i suchy kaszel, rzadko natomiast występuje katar. Natomiast w przypadku przeziębienia dość rzadko ta gorączka jest tak wysoka. Może być jakiś stan podgorączkowy do trzydziestu ośmiu, natomiast może mieć też to związek po prostu z jakimś wyziębieniem organizmu. W podwzgórzu znajduje się taki centralny, centralny narząd termoregulacji, centralny ośrodek termoregulacji, do którego są bodźce wysyłane ze skóry, z tak zwanych termoreceptorów obwodowych właśnie, które znajdują się w skórze, do termodetektorów w podwzgórzu, które odbierają ten sygnał. Jeżeli zostaje przekazana informacja o zbyt niskiej temperaturze, wówczas organizm stara się skompensować tak jakby Niedobór tej temperatury, niedobór tego ciepła poprzez, poprzez dreszcze przez jakiś czas, więc nie każde dreszcze wiążą się od razu z jakimś, nie świadczą od razu o grypie, nie, nie świadczą od razu o jakiejś wysokiej gorączce, bo jeżeli one trwają przez niedługi czas, to prawdopodobnie może, i, może być to po prostu um, wyrównanie, wyrównanie tej temperatury. Natomiast w przypadku grypy ta gorączka jest zdecydowanie wyższa i no tutaj w, w przypadku infekcji grypowej na pewno będą potrzebne leki i konsultacja lekarska. Natomiast w przypadku przeziębienia ten stan podgorączkowy zazwyczaj samoistnie po ogrzaniu się mija i te objawy, o których mówiliśmy, również są dość łagodne. Wydaje mi się, że dość istotnym momentem jest po, początek samej choroby, w którym możemy zauważyć te różnice. Grypa, kolokwialnie mówiąc, dopada nas nagle. Bardzo często idziemy do pracy, wszystko jest w porządku i dosłownie z godziny na godzinę, jak to się mówi, rozkłada nas. Zaczyna nam być zimno, bolą nas, bolą nas mięśnie, głowa i faktycznie dostajemy wysokiej gorączki. Natomiast w przypadku takiej infekcji, no zazwyczaj też wirusowej, ale takiej, która jest tylko tym przeziębieniem łagodniejszym, te objawy zaczynają występować powoli, może towarzyszyć im, te, im też lekki, lekki katar, natomiast nie występują one, one tak nagle. Przede wszystkim to przeziębienie właśnie rozwija się powoli i stopniowo. Najpierw zauważalne jest jakieś takie lekkie osłabienie, złe samopoczucie czy lekki ból głowy. Mówimy wówczas o tak zwanych objawach prodromalnych, czyli to jest ten moment, kiedy wiemy, że coś nas bierze, ale jeszcze nie wiemy co. No i później one faktycznie można, <clears throat> mogą się, mogą się albo rozwinąć troszkę mocniej i samoistnie ustąpić, oczywiście przy odpowiednim zachowaniu higieny, ewentualnie, ewentualnie nawet po tych jednych, po tych kilku dniach ustąpić zupełnie samoistnie, albo możemy się wspomóc jakimiś ziołami, naparami czy witaminami. No i zazwyczaj, zazwyczaj um, kil, po kilku dniach powinno wszystko wrócić do normy.
Powiedz mi proszę, tak okiem właśnie osoby, która zajmuje się immunologią, jeśli miałabyś wymienić takie podstawowe czynniki, które wpływają na odporność, jak tą odporność możemy samodzielnie sobie poprawić na co dzień, to co by to było według Ciebie?
Odpowiedź wydaje się bardzo oczywista, ponieważ bardzo często wszyscy, wszyscy o tym mówimy, <laughs> natomiast nie do końca udaje się to zastosować w codziennym życiu. No idealnie jest, jak prowadzimy zdrowy styl życia, aktywność fizyczną też taką umiarkowaną na określonym poziomie, bo, bo aktywność fizyczna jak najbardziej wskazana i zdrowa, ale też też taka na odpowiednim poziomie, dostosowana i do wieku, i, i do, i do masy ciała, chociażby i do ogólnego stanu fizjologicznego. No i kluczowa tutaj oczywiście również będzie dieta, o której no pewnie Ewo, ty za chwilkę powiesz troszkę więcej. Ale co jest jeszcze ważne, co dużo osób bagatelizuje, istotne jest wysypianie się. Podczas snu zachodzi regeneracja organizmu i tak naprawdę jeżeli kolejny dzień z rzędu albo kolejny tydzień z rzędu śpimy po mniej niż te siedem osiem godzin, to naprawdę organizm będzie osłabiony, będziemy odczuwać tego skutki i przy pierwszej lepszej okazji, kiedy mm, jakaś infekcja będzie miała nas dopaść, to niestety prawdopodobnie, prawdopodobnie tak się właśnie stanie, ponieważ organizm nie jest na tyle wydolny, żeby, żeby jej zapobiec w krótkim czasie. Czyli no na pewno ten zdrowy styl życia, aktywność fizyczna, dieta przez duże D i, um, i sen.
Tak, te czynniki, o których właśnie powiedziałaś, są tak naprawdę takie bardzo podstawowe i wielu z nas, tak jak też wspomniałaś, zapomina o tym na co dzień, że my tak naprawdę budujemy swoją odporność przez cały rok, a nie tylko właśnie w tym okresie takim przygotowawczym, tak, początkiem jesieni. Wydaje nam się, że jak, nie wiem, weźmiemy tonę suplementów, to nagle nasza odporność będzie lepsza. Na to tak naprawdę pracujemy, pracujemy cały rok, prawda?
Absolutnie. Regularność jest tutaj kluczowa. To, że my sobie zaczniemy przyjmować te suplementy, witaminy, czy zdrowo się odżywiać przez tydzień, to fajnie, ale nie łudźmy się, że to nam pozwoli od razu zredukować ryzyko infekcji czy, czy innych jakichś stanów patologicznych. patologicznych. Regularność jest tutaj bardzo, bardzo istotna.
Tak, wspomniałaś też, też o diecie. Według mnie, jako, jako, czy moim okiem, jako okiem dietetyka, ta dieta jest tak naprawdę jednym z kluczowych elementów, jeśli chodzi o budowanie odporności przez cały rok. Uzyskałam też ostatnio pytanie, jaka powinna być dieta na odporność. Czyli taka dieta, którą powinniśmy mieć na co dzień, czyli dieta nieprzetworzona, dieta zróżnicowana, bardzo różnorodna, bogata w witaminy, minerały, dobrej jakości białko, węglowodany, tłuszcz oraz oczywiście niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe, które również odgrywają bardzo istotną rolę w naszym organizmie. Jeśli chodzi o takie witaminy, na które bardzo powinniśmy zwracać uwagę, to te, które są zawarte w świeżych owocach i warzywach. Witamina A, którą znajdziemy głównie w cytrusach, w papryce, w rokitniku, który też jest takim bardzo cennym źródłem tej witaminy C, a mało jeszcze znanym. Witamina E, czyli taki naturalny antyoksydant, znajdziemy go w oliwie z oliwek, w oleju lnianym, oleju rzepakowym czy orzechach. Na pewno też witamina D, królowa odporności. Za chwilę też zaczną się wszelkie, wszelkie reklamy i wszędzie zaczną nas bombardować właśnie tą witaminą D.
Moim zdaniem my powinniśmy ją spożywać, suplementować tak naprawdę przez cały rok, oczywiście wcześniej dostosowując sobie tą dawkę suplementacyjną do, do naszego poziomu witaminy D w surowicy. Co ty, Edyta, na ten temat sądzisz, jeśli chodzi o witaminę D? Czy powinniśmy przez cały rok, czy tylko w tym okresie jesienno-zimowym ją suplementować?
Absolutnie uważam, że przez cały rok, natomiast tak jak, tak jak powiedziałaś, absolutnie się z tym zgadzam, pod kontrolą, bo też witamina D, jak pozostałe witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, nie rozpuszcza się w wodzie, więc teoretycznie może dojść do jej przedawkowania, bo nie, nie jest tak łatwo wydalana tą drogą nerkową, jak chociażby, nie wiem, witamina C czy inne witaminy rozpuszczalne w wodzie, więc ym, może z wyjątkiem dwóch tych najbardziej słonecznych miesięcy, jakim jest lipiec i sierpień, ta dodatkowa suplementacja może nie jest aż tak, aż tak mocno wskazana, pod warunkiem oczywiście, że jest słonecznie i że przebywamy na zewnątrz, bo, bo, bo w dzisiejszych czasach to też różnie niestety bywa, ten styl życia troszkę się zmienił. Natomiast poza tymi dwoma wakacyjnymi, najbardziej słonecznymi miesiącami, to w naszym klimacie wskazane jest faktycznie uzupełnianie tej witaminy, która warunkuje nie tylko dobrą odporność, więc na pewno będzie zmniejszała ryzyko różnego rodzaju infekcji, ale również jest to bardzo ważna witamina regulująca naszą gospodarkę wapniowo-fosforanową. Więc absolutnie tak. O i, i, i na pewno tutaj bardzo ważne jest też, bardzo ważna jest też zawartość w produktach, które spożywamy na co dzień, czyli jej zawartość w diecie, ale zazwyczaj nie jesteśmy za bardzo w stanie uzupełnić e, takich wartości, które pokryją nasze zapotrzebowanie. To ja mam z kolei tutaj, Ewo, do Ciebie pytanie, gdybyś mogła jeszcze raz tak drukowanymi, <laughs> że tak powiem, literami powiedzieć, w czym są zawarte największe, największe ilości tej witaminy D i co Ty byś polecała, w jakim okresie czasu spożywać, żeby, żeby tę wartość uzupełnić na jak największym poziomie.
Witamina D tak naprawdę bardzo ciężko jest jakby uzyskać jej optymalny poziom w surowicy, spożywając ją tylko jakby w produktach spożywczych. Znajdziemy ją oczywiście w rybach, w przetworach mlecznych, w mięsie, ale to nadal jest jakby niezbyt duża ilość, która będzie w stanie nam, jak mówię, zaspokoić ten nasze zapotrzebowanie. Dlatego suplementacja witaminą D trzy w dawce dopasowanej do naszego poziomu surowicy To jest chyba takie, takie jedyne dobre rozwiązanie. To, czy suplementować latem, no zależy właśnie, jaki prowadzimy tryb życia, bo jeśli spędzamy większość czasu w pracy, czyli głównie w biurze, w zacienionym pomieszczeniu, no to tej syntezy witaminy D trzy niestety ze słońca nie mamy, dlatego ta jednak suplementacja nawet przez cały rok, może w mniejszej dawce w latem, ale, ale przez cały rok.
Mhm.
Wracając też do diety, bo nie dokończyłam, nie dokończyłam też myśli, jeśli chodzi o to, jaka ta dieta powinna być właśnie na odporność. Należy też pamiętać o tym, aby włączać sobie już w takim okresie teraz, jak mamy takim początkiem jesieni, przyprawy o działaniu przeciwzapalnym, takie jak cynamon, kurkuma, imbir, kardamon, które możemy
Rozgrzewające, prawda?
i rozgrzewające, dokładnie. Medycyna chińska też wskazuje na to, żeby właśnie jesienią, zimą spożywać pokarmy, które będą nas rozgrzewać, a nie wychładzać, czyli w tym okresie jesiennym rezygnujemy z takich zimnych sałatek, zimnych koktajli, zimnych smoothie na rzecz takich ciepłych, rozgrzewających, na przykład zupy krem, które też będą bardzo bogato odżywcze. Tam możemy przemycić bardzo dużo przeróżnych warzyw, dodatkowo rośliny strączkowe. Możemy również spożywać różnego rodzaju kasze z warzywami, które też będą działały, działały tak rozgrzewająco, czy pieczone warzywa, to również jest dobry, dobry pomysł na, na jakiś taki obiad, czy na kolację taką właśnie jesienno-zimową. Pieczona dynia, cukinia, bataty, tam możemy też przemycić właśnie duże ilości takich przypraw o działaniu przeciwzapalnym i rozgrzewającym.
Mhm. Ja też może tutaj wspomnę, tak żeby jasno i wyraźnie zostało to powiedziane, że zarówno witaminy, jak i kwasy omega, o których, o których wcześniej, Ewo, wspomniałaś, są niezbędnymi cząsteczkami dla prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu i nawet jeżeli, no przede wszystkim w przypadku witamin, nasz organizm w jakimś stopniu jest w stanie zsyntetyzować część tej witaminy, to nie są to ilości takie, które pozwolą na pokrycie zapotrzebowania. Tak samo w przypadku kwasów omega trzy, sześć, dziewięć, które należą do tej puli niezbędnych cząsteczek i jak sama nazwa wskazuje, jako że są one niezbędne, to nie jest bonus, to nie jest coś ekstra, to nie jest jakiś dodatek, to są takie cząsteczki, bez których nasz organizm nie jest w stanie prawidłowo funkcjonować, więc też zawsze warto o tym pamiętać, że nie co jakiś czas należy spożyć te kwasy omega czy jakąś dodatkową witaminę, tylko ważne jest, żeby w swojej diecie stale kontrolować te ilości, żebyśmy też pamiętali o tym, co spożywamy, jak często spożywamy i czy na pewno nie brakuje właśnie czy witamin, czy kwasów omega w tej diecie.
Mhm. Jeśli chodzi właśnie o kwasy omega, o których wspomniałaś, to jest tak jakby podstawa naszych wszystkich produktów właśnie z linii Estrovita. Jeśli chodzi o produkty, które są dedykowane tak naprawdę na wzmocnienie odporności, jest to Estrovita Immuno, która jest przeznaczona dla dorosłych i preparat dla dzieci od trzeciego roku życia Estrovita Immuno Kids. One dodatkowo zawierają olej z czarnuszki, którego nie zawierają żadne inne wersje Estrovity. Jak wiadomo, olej z czarnuszki jest też świetną substancją, która ma bardzo silne działanie przeciwzapalne, przeciwalergiczne. Powiedz proszę takim okiem immunologicznym, czy ta czarnuszka faktycznie jest pomocna w zwalczaniu jakiejś alergii czy, czy infekcji, czy w łagodzeniu jej objawów?
To znaczy da-, dane na to wskazują, faktycznie dane na to wskażu-, wskazują, istnieje bardzo wiele publikacji, różnego rodzaju artykułów, które potwierdzają takie prozdrowotne działanie tego oleju z czarnuszki i wydaje się, że tak naprawdę te jej prozdrowotne właściwości wynikają przede wszystkim z dużej zawartości nienasyconych kwasów omega, które są, które są zawarte w, w jej nasionach czy, czy pozyskiwane właśnie z jej nasion.
Mhm. Jeśli chodzi w ogóle też niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe, to są tak naprawdę, tak jak wspomniałaś, niezbędne. Musimy je uwzględniać codziennie. Ponadto nasz organizm nie jest w stanie ich samodzielnie wytworzyć, dlatego musimy je dostarczać od zewnątrz. Powiedz mi proszę, czy ty kwasy omega trzy też polecasz swoim, swoim pacjentom na co dzień?
Zdecydowanie polecam spożywanie kwasów omega, natomiast nie tylko omega trzy, kompleks generalnie kwasów omega trzy, sześć, dziewięć, taki, który jest w dobrej proporcji, będzie nieoceniony, dlatego że kwasy omega sześć, które są, które są kojarzone troszkę negatywnie, one również mają swoje, swoje dobro, dobroczynne działanie, natomiast muszą być w odpowiedniej proporcji.
Mhm.
Zazwyczaj w większości produktów, niestety w większości olejów, nawet w większości suplementów, zdecydowana jest przewaga tych kwasów omega sześć. I zarówno kwas omega trzy, jak i omega sześć na pewnej drodze przemian metabolicznych, w pewnym momencie może na ścieżce przemian metabolicznych konkurują o ten sam enzym. I jeżeli mamy dwudziestokrotną zawartość kwasów omega sześć w stosunku do omega trzy, to tak naprawdę te kwasy omega trzy nie mogą się przekształcić do tej swojej ostatecznej postaci, która będzie, która będzie gwarantowała te pozytywne funkcje wynikające z właściwości kwasów omega trzy. W związku z czym możemy powiedzieć, że no taki produkt, taki olej nie będzie w, w tym przypadku dla nas dla nas korzystny, ponieważ będziemy dostarczali tak naprawdę nadwyżkę kwasów omega sześć bez, bez uzupełnienia o tych kwasów z grupy omega trzy. Więc ta proporcja jest tutaj bardzo ważna, więc polecamy nie tylko kwasy omega trzy, które są znane oczywiście ze swoich bardzo silnych prozdrowotnych właściwości, chociażby takich jak obniżenie poziomu cholesterolu we krwi, dzięki czemu um, może zachodzić redukcja wystąpienia chorób, redukcja ryzyka wystąpienia chorób sercowo-naczyniowych, miażdżycy, zawałów e, czy, czy udarów. Natomiast prawidłowa proporcja kwasów omega trzy, sześć, dziewięć jak najbardziej korzystna dla naszego zdrowia pod każdym względem. Kwasy omega sześć też w odpowiedniej ilości dbają o naszą skórę, też mogą mieć właściwości przeciwzapalne, natomiast kwasy omega trzy również mają korzystne, korzystne działanie anto-, antyoksydacyjne, są niezbędne dla pracy mózgu. Istnieją również dane wskazujące na to, że niedobór tych kwasów omega trzy przede wszystkim, ale myślę, że, że generalnie kwasów z grupy omega może zmniejszyć, może zwiększyć ryzyko zaburzeń takich jak dysleksja, jak A D H D, zaburzenia koncentracji, więc to mogą, nie zawsze muszą, ale mogą również być efekty zbyt małej ilości przyjmowanych kwasów omega.
Dlatego też właśnie proporcja spożywanych kwasów omega trzy do omega sześć jest bardzo istotna. W naszej diecie dominuje model diety bardzo często zachodniej, czyli takiej diety nie przeciwzapalnej, a prozapalnej, czyli duże ilości mięsa, duże ilości tłuszczu, mało warzyw i owoców. To też często widzę u dzieci, że no niestety, ale mm, takie słodkie wakacje i tłuste wakacje odbijają się na tym, że jest później obniżenie, obniżenie odporności, spadek tej odporności właśnie na jesień. Dlatego zawsze zaleca się raczej odejście od tego modelu zachodniego, czyli tak jak wspomniałam, duże ilości mięsa, małe ilości warzyw, małe ilości owoców, dużo cukru, w których, czy też drożdżówek, ciasteczek, które bardzo często i bardzo chętnie dzieci po dzieci, dzieci po nie właśnie sięgają w okresie letnim. Dlatego odchodzimy od tego modelu, idziemy bardziej w model diety śródziemnomorskiej, która działa przeciwzapalnie. Sama w sobie już ma dużo dobrej jakości olejów, czy to będzie oliwa z oliwek, olej lniany, duże ilości ryb, świeżych warzyw i owoców, czyli tak naprawdę taka dieta na odporność i na utrzymanie prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. To jest taki model diety przeciwzapalnej, dieta, która będzie nieprzetworzona, I najlepiej, abyśmy te wszystkie posiłki, które zjadamy, przygotowali samodzielnie albo, albo korzystali z takiej dobrej jakości źródeł tych naszych, naszych posiłków.
Mhm. Ewo, a ja mam jeszcze do Ciebie pytanie, wracając troszkę do tematu witamin. Teraz wiadomo, mamy dużo świeżych warzyw, dużo świeżych owoców, więc wiemy, skąd czerpać te witaminy. Natomiast jeżeli chodzi o okres jesienno-zimowy, to jako dietetyk kliniczny, co bardziej polecasz? Kupowanie takich sprowadzanych gdzieś z zagranicy warzyw czy owoców, które no, są świeże, natomiast na pewno długą drogę przebyły, zanim trafią do naszej kuchni, czy polecasz bardziej mrożenie świeżych właśnie warzyw i owoców w okresie jesienno-zimowym, po jakimś warzywa wiadomo, ewentualnie po jakimś zblanszowaniu?
No tak, jeśli chodzi w ogóle o sezonowość, bo też o tym wspomniałaś, tak naprawdę mamy teraz idealny moment, bo jeszcze ten przełom sierpnia, września, mamy dużą ilość świeżych i sezonowych warzyw i owoców, chociażby mamy teraz marchew, pietruszkę, cukinię, bakłażan, jeśli chodzi o owoce, to na pewno śliwki, morele, brzoskwinie. Z tych produktów możemy teraz jak najbardziej korzystać i czerpać. Jeśli chodzi o mrożenie warzyw i owoców, to jestem jak najbardziej na tak. Jest to moim zdaniem jedna z lepszych metod przechowywania żywności. Oczywiście mrożenie wpływa na to, że tracimy od odżywczych, głównie witamin i minerałów, ale jest to jakby nieznaczny spadek, dzięki czemu zimą możemy sobie śmiało wyciągnąć mrożone maliny, przygotować z nich czy jakąś owsiankę, czy dodać je do budyniu, czy też warzywa, jak najbardziej możemy mrozić i te utraty witamin i minerałów są nieznaczne, także zdecydowanie lepszym rozwiązaniem będzie mrożenie właśnie teraz w sezonie tych warzyw i owoców, korzystanie z nich później właśnie w okresie zimowym, aby zadbać o różnorodność w diecie, niż korzystanie z tych produktów, które są no niestety transportowane i nie mają zbyt dużo wartości odżywczych. Wyglądają oczywiście pięknie takie truskawki, truskawki zimą sprowadzone gdzieś z zagranicy, no ale niestety to nie jest ta wartość odżywcza, którą mamy powiedzmy nawet u siebie gdzieś w zamrażarniku. Także zdecydowanie warzywa, warzywa i owoce mrożone jestem za tak.
Jasne, dziękuję.
Mam nadzieję, że dzisiejsza rozmowa rozjaśniła Państwu troszkę temat odporności, wspierania odporności, budowania jej oraz diety, którą powinniśmy stosować na co dzień, aby wspierać swoją odporność. Edyta, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dziękuję również. Do zobaczenia.